O mój Panie Jezu, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swojej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby sprawić Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość i wyciągając ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam. O niebieska Mamo, zbliża się godzina rozstania, a ja przychodzę do Ciebie. O Matko, daj mi swoją miłość i swoje zadośćuczynienia. Daj mi swój ból, bo wspólnie z Tobą chcę podążać krok w krok za ukochanym Jezusem. A oto nadchodzi Jezus. Ty zaś z sercem przepełnionym miłością wybiegasz Mu naprzeciw, ale gdy Go widzisz, tak pobladłego i zmartwionego, serce ci się ściska z bólu. Słabniesz i niemal upadasz u Jego stóp. O, moja słodka mamo, czy wiesz, dlaczego ukochany Jezus przyszedł do ciebie? Ach, przyszedł, żeby się po raz ostatni z tobą pożegnać, żeby powiedzieć ci ostatnie słowo, żeby otrzymać twój ostatni uścisk. O mamo, przytulam się do ciebie z całą czułością, do jakiej zdolne jest to moje biedne serce. Tak, iż przyciśnięta i przytulona do ciebie, ja również będę mogła otrzymać uściski uwielbionego Jezusa.
Czy może mną wzgardzisz? A może nie jest pociechą dla Twojego serca mieć blisko Ciebie duszę, która dzieli Twoje boleści, uczucia i zadośćuczynienia? O Jezu, w tej tak rozdzierającej dla Twojego najczulszego serca godzinie, jakiejże nauki nam nie udzielasz o synowskim i kochającym posłuszeństwie wobec swojej mamy. Jaka słodka harmonia łączy Ciebie i Maryję. Co za słodki zachwyt miłości, która się wzbija aż do tronu przedwiecznego i się rozciąga, aby przynieść zbawienie wszystkim stworzeniom na ziemi. O moja niebieska mamo, czy wiesz, czego oczekuje od Ciebie ukochany Jezus? Nic innego, jak tylko ostatniego błogosławieństwa. Prawdą jest, że z każdej cząstki Twojej istoty nie płynie nic innego, jak tylko błogosławieństwo i uwielbienie dla Twojego Stwórcy. Ale Jezus, żegnając się z Tobą, chce usłyszeć słodkie słowa: błogosławię Cię, o Synu. I to błogosławię Cię usuwa z Jego uszu wszelkie bluźnierstwa i spływa słodko i łagodnie do Jego serca. Jezus potrzebuje Twojego błogosławię Cię, aby przysłonić nim wszystkie zniewagi doznane od stworzeń. Ja również przyłączam się do Ciebie, o słodka mamo. Na skrzydłach wiatru chcę obejść niebo, żeby poprosić Ojca, Ducha Świętego i wszystkich aniołów o błogosławię Cię dla Jezusa i w ten sposób zanieść Mu ich błogosławieństwo. A tu, na ziemi, chcę pójść do wszystkich stworzeń i prosić każde usta, każde uderzenie serca, każdy krok, każdy oddech, każde spojrzenie i każdą myśl o błogosławieństwo i uwielbienie dla Jezusa. A jeśli nikt nie zechce mi ich dać, to zamierzam uczynić to w ich imieniu. O ukochana mamo, po kilkukrotnym obejściu wokół prosząc Trójcę Przenajświętszą, aniołów, wszystkie stworzenia, światło słońca, zapach kwiatów, fale morza, każdy powiew wiatru, każdą iskrę ognia, każdy liść, który się porusza, migotanie gwiazd, każde drgnienie natury obłogosławię Cię dla Jezusa. Przychodzę do Ciebie i łączę swoje błogosławieństwa wraz z Twoimi.
Moja ukochana mamo, widzę, że doznajesz pocieszenia i ulgi i ofiarowujesz Jezusowi wszystkie moje błogosławieństwa jako zadośćuczynienie za bluźnierstwa i przekleństwa, które On otrzymuje od stworzeń. Gdy Ci to wszystko ofiarowuję, słyszę Twój drżący głos, który mówi: Synu, pobłogosław także i mnie. O moja słodka miłości, Jezu, pobłogosław także i mnie wraz ze swoją mamą. Pobłogosław moje myśli, moje serce, moje ręce, moje uczynki, moje kroki i wraz ze swoją matką pobłogosław wszystkie stworzenia. O moja Matko, patrząc na oblicze zasmuconego Jezusa, pobladłe, smutne i udręczone, odżywa w Tobie pamięć o cierpieniu, które będzie musiał znieść wkrótce. Widzisz z wyprzedzeniem Jego oplutą twarz i ją błogosławisz, głowę przebitą cierniem, przewiązane oczy, ciało zmasakrowane biczami, ręce i stopy przebite gwoździami i dokądkolwiek On idzie, Ty towarzyszysz Mu swoim błogosławieństwem. Ja również towarzyszę Mu razem z Tobą, gdy Jezus będzie smagany biczami, koronowany cierniem, policzkowany, przybijany gwoździami, znajdzie wszędzie razem z Twoim również i moje, błogosławię Cię. O Jezu, o Matko, współczuję Wam. Wasz ból w tych chwilach jest ogromny. Wydaje się, że serce jednego rozrywa serce drugiego. O Matko, oderwij moje serce od ziemi i przywiąż je mocno do Jezusa, tak, abym przytulona do Niego mogła dzielić Twoje boleści. Obym i ja, będąc pomiędzy waszymi sercami, mogła otrzymać wasze ostatnie pocałunki i wasze ostatnie uściski, gdy wy tulicie się do siebie, obejmujecie się wzajemnie i wymieniacie ostatnie spojrzenia i ostatnie pocałunki. Czyż nie widzicie, że nie mogę bez was żyć, pomimo mojej nędzy i oziębłości? Jezu, mamo, trzymajcie mnie przytuloną do was. Dajcie mi waszą miłość i waszą wolę. Strzałami miłości przeszyjcie moje biedne serce. Ściśnijcie mnie w swoich ramionach. Razem z Tobą, o słodka Matko, chcę podążać krok w krok za ukochanym Jezusem, aby przynieść Mu pocieszenie, ulgę, miłość i zadośćuczynienie za wszystkich.
O Jezu, razem z Twoją mamą całuję Twoją lewą stopę, prosząc Cię o przebaczenie dla mnie i dla wszystkich stworzeń za tyle razy, ile nie kierowaliśmy swoich kroków w kierunku Boga. Całuję Twoją prawą stopę. Przebacz mnie i każdemu za tyle razy, ile nie szliśmy drogą doskonałości, jakiej od nas oczekiwałeś. Całuję Twoją lewą rękę. Daj nam swoją czystość. Całuję Twoją prawą rękę. Pobłogosław wszystkie moje uderzenia serca, myśli i uczucia, tak aby wzmocnione Twoim błogosławieństwem wszystkie mogły się uświęcić, a wraz ze mną pobłogosław również wszystkie stworzenia i potwierdź tym błogosławieństwem zbawienie ich dusz. Jezu, obejmuję Cię razem z Twoją mamą i całując Twoje serce, proszę Cię, abyś włożył moje serce pomiędzy Wasze serca, aby nieustannie mogło się ono żywić Waszymi uczuciami i Waszymi pragnieniami oraz Waszym własnym życiem. Niech tak się stanie. Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa, i ja przybiegłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści się modlisz, składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję, powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw. Tak, abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask.
Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak, aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.